W poszukiwaniu grywalnego Warriora znalazłem Rush Warriora. Proszę Państwa, dalej szukam. Specjalnie na Państwa życzenie. No dobra, może trochę przesadzam, bo po prostu szukam jakiegoś Warriora na kanał, żeby nagrać coś, co ma sens. Ale szczerze powiedziawszy, no Warrior odbiega trochę od reszty i ciężko coś na to poradzić. Ale znalazłem Rush Warriora, który no w sumie już był chyba nawet przed dodatkiem, tak mi się wydaje. Niewiele się tutaj zmieniło. Sprawdziłem i w tym momencie no jakoś tam daje sobie radę. Jeżeli ktoś ma ochotę pograć Warriorem, no to może sobie pograć takim Warriorem. On zły na pewno nie jest. E, gra się nim całkiem spoko i nawet się wygrywa. Co ciekawe, szczególnie jak się karty fajnie pokombią. Co my tutaj mamy? Wyciągareczka, bronieczka, yy, tworzenie zrywów, zryw pierwszy. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że to mech, w związku z czym na przykład kombi się z namiotowym niszczycielem. E, dalej mamy piratkę, która nam dobiera pirata i tutaj mamy takie fajne, fajne combo. Gramy ją, dobieramy ją, z kolejnej jej dobieramy jego przykładowo. No i też piratka kombi się z naszym ziomeczkiem, tutaj tym i tym. Eee, muł, który tworzy dwie bestie, też się kombi z tamtym niżej. Eee, dodatek do zrywów, sprawność, czyli bufowanie wszystkiego, posterunek, czyli mm, przepiękna karta, Rokara, e, nasza najemniczka, która no czasem daje fajne statystyki, nie ma co ukrywać, kopiowanie ziomeczków, broń plus pirat plus prowokacja, bufowanie ziomeczków ze zrywem, zryw, który tanieje, gościu, który dobiera, szkolny rozrabiaka, który czasem wygrywa, Alex, która albo zadaje lethal, albo nas leczy, albo jeszcze służy jako removal. Tak więc no taki dosyć prosty deczek, myślę, że taka chyba jedna z najprostszych talii w tym momencie, a myślę, że też nie jest aż taka zła, no nie powiem, żeby była jakaś super topowa, ale, ale przynajmniej Warrior, który jest w miarę dobry. Dobra, zapraszam na grę. I jesteśmy w gierce, lecimy sobie na początek oczywiście z Mulliganem. W Mulliganie standardowo coś na początek gry. Czyli mamy jedynkę, sprawność raczej nie i te dwie karty też nie. Czemu sprawność wyrzucamy? No bo sprawność jest spoko, ale moim zdaniem od piątej tury. Tutaj jeszcze kwestia tego, co mamy na ręce, no bo jeżeli mielibyśmy w tej drugiej turze faktycznie tam cztery jednostki, to możemy rzucić tą sprawność i to zawsze jest buff plus cztery plus cztery łącznie. Natomiast ja nie jestem zwolennikiem trzymania tej karty po prostu w ogóle na ręce startowej i ją najchętniej wyrzucam. Tym bardziej, że tak jak tutaj widzimy, no jeżeli zagram w pierwszej to, to w drugiej turze grałbym to na jedną jednostkę w tym momencie, na dwie jednostki. No to zagrać, zagrać kartę za dwa many po to, żeby dwie jednostki zbufować plus jeden plus jeden, może i worth it, ale trochę bez sensu na chwilę obecną. Więc no, ja nie jestem po prostu zwolennikiem. I tyle. Nic więcej tu do powiedzenia mądrego, mniej lub bardziej, nie mam. Natomiast gramy na Sekret Paladyna i nie wiem, co powiedzieć. Gramy na Sekret Paladyna, więc zagramy wstęp do atletyki. Albo nie, zagramy sobie prowokację po prostu. Nie ma tutaj co... Nie ma co tutaj kombinować. Dobry muł juczny zawsze jest dobrym mułem jucznym. Prawda? Prawda. Mur, mur, mur. Mur, mur, mur. Spoko loko. Okej. Hmm. Przydałoby się coś taniego tutaj wyrwać. No to do najtańszych kart nie należy. Zobaczmy, co mamy. Aha, okej. No to w sumie spoko.
Teraz co się gra za sekrety? Teraz się gra yoga i to co dam trzy karty, nie? Czyli gramy dwie karty max natura. No to ten coin trochę, trochę przeszkadza. No dobra, no ale sytuacja spoko. Ja z tymi sekretami to zawsze zapominam.
Za przymierze
Przyznam się szczerze. Przyznam się szczerze i kłamać nie będę, że no zapomniałem. Mhm, teraz by się przydał runtak. Nie ma runtaka, ale daj mi synu piątaka. No dobra, zagramy sobie tak. Nie będziemy tutaj cudowali. No tutaj można by jeszcze zagrać coina, skok ze sceny. Chociaż to bez sensu, bo w następnej turze mogę to zrobić. No ale y, sprawność. Aż może zrobimy, tak nawet zobaczymy. No bo sprawność wiadomo, im więcej jednostek, tym lepiej. A tamtego, ten, tamten sekret teoretycznie trzeba kiedyś triggerować. Znaczy może nie tyle co trzeba, co w niektórych momentach będziemy musieli to zrobić, więc może im szybciej się go pozbędziemy, tym lepiej. Zaraz pomyślimy. Alex. Zagrajmy najpierw to. Zobaczmy, co dobiorę. Runtak. Cóż mogę powiedzieć? Dawaj mnie tu tą prowokację. Bum! Plomba, nie ma. Bum, plomba, nie ma. Bum, plomba, nie ma. I bum, plomba. Tutaj polecam szczególnie myślenie o rozgrywających w kontekście tego, że na przykład skopiowanie takiego runtaka jest prima sorto. Albo jakoś tak. Co tam jeszcze możemy fajnego skopiować? Horokarę też możemy na przykład skopiować, albo yy, autodroma. Auto, no autodroma, to mamy więcej jeden jeden ziomeczków ze zrywem. Więc całkiem spoko rzeczy można z tym, z, z tym porobić.
Którą by tu wybrać ścieżkę?
Wybierz lewą. Wybierz lewą. Pyk, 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 pyk.
Moje ostrze żąda zemsty!
A moje ostrze niczego nie żąda. Co ty chcesz z tym zrobić? I runtakami zostawisz żywego na stole? No miło z twojej strony. Fajnego? Nie najgorsze.
Nasze wezwanie do boju!
Zrobimy tak. No i zrobimy tak, no bo nie ukrywam, utrzymanie go jeszcze na jedną turę i danie kolejnej porcji buffów, jak dla mnie bomba. Więc może być. Może być, może być. Pyk, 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 pyk. What you gonna do? To chyba jednak go nie utrzymamy. Ale zadamy kolejne pięć damage'u. Tyle buffów, co on dał. Może być. I co to było?
A, takie. No cóż. Niech będzie. Teraz pytanie za sto punktów. Czy to jest? Oczywiście, że to jest. Niech, nienawidzę. Wrogiego, dobra, to mojego nie niszczy. No problem jest z tym, że nie mam co zrobić. To taka bieda trochę tutaj.
Nie wiesz, na co się piszesz.
No ale musimy tak zrobić, bo niestety mi się karty pokończyły. Tutaj widzę wojna dwóch invalid decków.
Najlepsza obrona to świetna obrona!
Czekam na rozkaz.
Hmm. No nie mamy tutaj wielkiego pola do popisu, ale zawsze możemy sobie dobrać mecha, który dodatkowo się skopiuje. I możemy zbić Divine Shielda. I możemy zagrać jeden jeden. I możemy to wytradować, i możemy to wytradować, i możemy to wytradować. Tyle. Finito, baby. No i tutaj już mamy w tym momencie po zagraniu Watleya, jak on się to nazywał? Wodzireja, Watleya. Już mamy dobrą sytuację, bo tutaj sobie pokopiowaliśmy jakichś ziomeczków i tak dalej. A teraz... No dobra, teraz może nie. A, chociaż nie, no teraz, teraz też będzie słodko. Możemy sobie zrobić przykładowo tak.
Nawet nie wiesz, na co się piszesz.
Prawdopodobnie mogłem tutaj zrobić coś lepszego. To też trzeba wziąć pod uwagę. Oj, przepraszam. Nie miało być tak. Prawdopodobnie mogłem zrobić coś lepszego. Ale tutaj chciałem sobie pokopiować tych, tak. Dla, na pokaz, mówiąc szczerze. Pyk, pyk, pyk. Nie wiem, czy ja go mogłem zabić, czy nie. Istnieje spora szansa, że mogłem. Natomiast yy, no chciałem tak zabawić się w, w ksero. Ksero, kopiarka. Tararararajka.
Uderz i dobij!
Okej.
I po bitwie.
I po bitwie, dokładnie. A ja zapraszam na kolejne gry. Lecimy. No dobrze, co my tutaj mamy interesującego? To za drogie. To można zostawić jeszcze jako drugotorowy drop. Niechaj będzie.
Ach. Hopla, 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 hopla. Hopla, hopla, kup se hopla. Druga, trzecia.
Pośpiesz się!
No, może być, bo nie mamy zagrania na trzecią. Już sobie nawet na drugą, bo teraz mogę to w drugiej zagrać to z tym. Ale raczej zagramy, no, raczej zagramy muła. Dawaj muła, panie. I graj, ziomie. Jaki polecasz deck na powrót do Hearthstone'a? Od dwóch lat nie grałem. Elemental Shamana. Ja się teraz bardziej jaram, że dostałem się do promotora pracy licencjackiej tego, którego chciałem. Więc mogłem zapomnieć. A, okej, kumam. Podejdź no do płota. O, pięknie. Gramy takie, to się bufuje, to traduję, to traduję, to zagrywam i graj. BUM! Rozpykany. Zdaje mi się, że jesteś trochę opalony. No raczej spalony. Ziemię metynga na słońcu i słońce było w zenicie i trochę poparzyło delikatną skórkę Mateuszka, nieprzyzwyczajoną do promieni U V.
Księżycowej studni.
O nie, co to ma być?
Prawdopodobnie.
Hmm.
To ulepszenie. Prawdopodobnie.
That is not good. No dobra, zagramy sobie pirata. No to nie ma znaczenia, bo tutaj zbijamy, tu zbijamy i graj. Trzeba mu powybijać, żeby kompostowania nie zagrał. O co chodzi? O kompostowanie. Mhm. O. Że chyba wolę i tak zagrać tak.
Na to się pisze na pirackie szpelu.
Będzie. Bo my w następnej turze sobie gramy takiego wafla i on się nie dość, że bufuje, to jeszcze dubluje. A, ten dobrał cztery osły, no krap. Krap, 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 krap. Tu, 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 tu. Czy to jest mech? Czy ja mam na stole mecha? Demon, pirat, coś tam. Nie mam. Ale braknie miejsca. Nie, to i tak wolę zagrać tak.
Wszyscy muszą spłonąć. A ja mogę rozjechać tego druida. szesnaście punktów zdrowia. Git gitara. Czekamy na ruch, panie ziomie. Mamy bufera, mamy kopiera, mamy prowokację, mamy dwóch ziomów, namiotowych niszczycieli. Namiotowy niszczyciel. To co, on namioty niszczy, czy w namiocie niszczy? Z jednej strony, chociaż tak nie widać. Z jednej strony biały, z drugiej czerwony. Patriota prawdziwy. Dobry wieczór, dzień dobry, siemandero, elo elo trzy dwa zero. No, panie Gufie Tilted. Panie Tilted. Wepan, klikaj w prawo albo w lewo. Albo w przód, albo w tył, albo prosto w drzewo.
Myśl, Guf, myśl.
Myślę, myślę.
Ten sznurek znowu się pali! Ale to było świetne!
No wyśmienite, mordziaszko, wyśmienite. Nie ma co ukrywać, ale że tak powiem, pójdę na Litala raczej. Jeszcze sobie przyzwałem dwa wózki dodatkowe. No tak to się niszczy ludzi, tak to się niszczy ludzi. Spójrz, spójrz, spójrz. To musimy wyrzucić, wiadomo. To też. Piątkę też. Mając coina, czwórkę teoretycznie mogę zostawić. Nie wiem, zostawię. Uważam, że to głupie, ale niech będzie. Jest coś silniejszego od tego Warriora? No pewnie parę deków by się znalazło. Demon, Pirat i namiotowy niszczyciel. I Questline Hunter. Uu. Dobra, powoli sobie zaczniemy od demona. Następnie mamy bestię.
To nie ty wybierasz ludzi.
To jest odświeżony portret Rexara, czy jakiś inny Rexar? Chyba inny Rexar. Tak myślę. Graj. Za tysiąc? Możliwe, że za tysiąc. Pewien.
Pyk, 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 pyk. Dobra, tu walimy sieksą. Walimy bestyję. Walimy tego pirata. Walimy tego pirata na dynkę.
Takie tam pirackie szpeje.
Proszę bardzo, mamy kolejnego pirata. I tego w następnej turze gramy z tym, albo z tym, albo z... No z tym to raczej nie. Ale jest trochę opcji do zagrania. Za tysiąc sprawdziłem. No to git. To mamy tak zwane potwierdzone info. Skąd on ma ten sekret? A, czyli to jest na pewno Explosive Trap. Mm, trochę przypał w takim razie. Nie mam potrzeby grać tego i go Explosive Trapować. No, ale tu raczej innej opcji nie wymyślę, więc zrobimy sobie tak. I dorzucimy pirata. Pirata, ratatata i graj. Więcej animacji Blizzard! dziesięć sekund się animują jakieś rzeczy, na które nawet nie zwracam uwagi. Bro, dorzuć jeszcze trochę.
Chcesz wiedzieć, dlaczego zwą mnie pogromcą kotów?
Dobra, czy my to możemy obniżyć? Mamy bestię i mamy pirata. Mogę dograć mecha. Albo nie, czekaj, zrobimy inaczej. Zagramy sprawność. Zagramy wariata smokulca. Wjeżdżamy i brońką też wjeżdżamy, bo mamy drugiego pirata na ręce, więc nie będziemy tego trzymać, nie wiadomo ile. No i co, gościu, dobra, jest te spelki. I co z tymi spelkami sobie zrobisz? Czy ja ci tu zajadę jak dziką świnkę? Qui, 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 qui. Qui, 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 qui. Rzut bolasem. No dobra, może zbyt optymistycznie podszedłem trochę do tematu zajeżdżenia jak świnkę. Może, może nie będzie aż tak kolorowo. Kto wie. Kto wie, kto wie. Ten nie wie. Chwilę, gramy takie, obniżamy do trzech. To jest plus dwa.
Hmm. Cóż za dylemat.
Dobra, to zagramy inaczej. Zagramy tak i tak. To nic nie dobierze, nie?
Nikt mi nie przeszkodzi.
Co mam w kiście? Takie tam pirackie.
Bum, graj. Bum, szakalaka, graka, graka. Hmm. Starczy, starczy.
To nie ty wybierasz różdżkę, głuptas.
Ja planuję coś zrobić z tymi animacjami, a tego to ja nie wiem. To nie ty wybierasz różdżkę. No nie, trochę się pospieszyłem. Dobra, zróbmy tak. Freezing Trap. Oklepnę Rokarę. Rokara mi to wytraduje i tego zbufuje. Wjeżdżamy bronią. I za dwie tury wygrywamy z Alex. Myślę, że raczej Raczej i pewne. No co do tych animacji, to no nie wiem, no nie mam pojęcia. No biorąc pod uwagę, że dodaję ich coraz więcej. Biorąc pod uwagę, że dodaję ich coraz więcej, no to podejrzewam, że raczej to nie mają jakichś zawziętych planów na zmniejszanie ich.
Nie myślę.
Ty, a jak on mnie zabije w ciągu jednej tury? No to może śmiesznie brzmi, ale ja wierzę, że on jest w stanie to zrobić. Byłby lekki przypał. Hmm. No. O, jaki dobry drołek. Pum! Bum szakalaka i łobuz ci rozbije głowę.